Uwaga, spoilery! Jeśli nie oglądałeś wymienionych w tym materiale filmów, zalecam najpierw zapoznać się z tymi produkcjami i dopiero powrócić do materiału. Dzięki. Cześć! Zainspirowany po ostatnim rewatchu filmu Avengers Wojna bez granic, zauważyłem, że postać Wandy Maximoff jest jedną z najbardziej przykrych i zatraconych w swojej mocy postaci, która swoimi działaniami wywołała nie tylko wiele dobra, ale i wiele szkód, a jej charakter postępowań jest bardzo intrygujący i warty omówienia. Zapraszam. Wanda Maximoff pierwszy raz pojawia się w filmie Avengers Czas Ultrona jako młoda kobieta, rodowita mieszkanka Sokowii, która otrzymała swoje moce dzięki potędze Kamienia Nieskończoności. Ukazana nam na początku jako zagubiona antagonistka pracująca dla Hydry, komórki badawczej III Rzeszy. Jednak później przechodzi ona na właściwą ścieżkę i pomaga Avengersom w rozprawieniu się z Ultronem, droidem napędzanym sztuczną inteligencją stworzoną przez Kamień Nieskończoności również i opierający się na wiedzy osób, które go stworzyły. Zakres jej mocy i potencjału jest niebotyczny i ciężki do określenia, za to jej postać przejawia wiele dobrych i ciekawych zachowań, jest dobroduszna, empatyczna, pewna siebie i wspierająca. Wanda posiada brata, Pietro Maximoffa, który traci życie podczas heroicznej próby uratowania dziecka. Wanda popada w agonię. Czuje całą sobą, że jej brat nie żyje i to pokazuje, jak duża więź ich łączyła i jak ważny był dla niej brat. Po tym heroicznym czynie Pietro Wanda postanawia dołączyć do Avengersów i razem z nimi szerzyć pomoc i dobro. Lecz to do czasu. W filmie Kapitan Ameryka Wojna Bohaterów Avengersi wyruszają na misję do Lagos w Nigerii, gdzie próbują przejąć ładunek chemiczny z rąk agentów Hydry. Wszystko szło po maśle, dopóki Kapitan Ameryka podczas pojedynku z Crossbonesem nie przeoczył samobójczej eksplozji złoczyńcy. Wanda automatycznie reaguje i zamyka wybuchającego Ramlowa w bańce przy pomocy swojej magii, podrzucając go do góry, co ostatecznie doprowadza do eksplozji, która niestety trafia także ludzi znajdujących się w budynku. Dochodzi do tragedii, a ludzie, którzy byli w środku budynku właśnie umierają. Media huczą, a Wanda pierwszy raz jest na świeczniku całego świata. Cały świat staje murem i składa jej wielką reprymendę, cytując: jakie uprawnienia ma taka osoba jak Wanda Maximoff, by brać udział w interwencji w Nigerii? Ostatecznie Wanda jest internowana w bazie Avengers, aż do czasu konfliktu między drużyną Kapitana Ameryki a Ironmana. Steve Rogers wie, że to był wypadek. Nie neguje Wandy i łączy się z nią w bólu, biorąc na siebie winę przeoczenia bomby, mówiąc, że ona tylko ratowała sytuację. Ale z drugiej strony jest Stark, który, nawet jeśli wierzy w to, że był to wypadek, woli trzymać Wandę przez jakiś czas w zamknięciu, by ugasić medialną nagonkę i dać większy rozbieg protokołowi z Sokowii, który ponownie pozwoli jej powrócić do pracy.
W Wandzie narastał pewnego rodzaju konflikt. Dziewczyna, próbując ratować przyjaciela i ludzi wokół, doprowadza do niechcianego wybuchu, w którym giną cywile. Heroiczna kloaka Avengersów pierwszy raz otrzymuje ranę i to doprowadza do ogólnego chaosu i nieporozumień w grupie, gdzie w samym sednie problemu jest właśnie Wanda. Gdy film się kończy, wiemy, że Kapitan Ameryka ostatecznie uwalnia swoich przyjaciół z więzienia Raft, a Wanda wraz z Visionem odchodzą na jakiś czas, by pobyć trochę razem. Tutaj widzimy ponownie szczęśliwą Wandę, która odnalazła nową miłość i kolejny powód, by dalej cieszyć się życiem. W filmie Avengers Wojna bez granic dochodzi do wielkiego starcia między armią Thanosa a zrzeszonymi siłami Wakandy i Avengersów. Thanos nadchodzi, a Wanda jest postawiona przed wyborem. Albo przy pomocy swojej magii zniszczy kamień Visiona i zrobi to bezboleśnie, albo Thanos zdobędzie ostatni kamień nieskończoności. Wandzie udaje się zniszczyć kamień, ale niestety Thanos przybywa i zaskakuje wszystkich, bowiem posiada on kryształ czasu, przy którego pomocy cofa czas sprzed zniszczenia kamienia i w brutalnym akcie, przy pomocy gołych rąk, wyrywa Visionowi z czaszki kamień nieskończoności. I ponownie Wanda popada w agonię. Nie mogła się przeciwstawić potędze wszystkich kamieni i pozostaje jej tylko płacz. Thanos pstryka palcami, a Wanda znika, jak połowa populacji wszechświata, pełna goryczy i rozpaczy. 2 tygodnie po akcji filmu Avengers Koniec gry, a u samego początku serialu WandaVision, smutna Wanda odwiedza siedzibę organizacji SWORD, by poprosić tamtejszego szefa o oddanie ciała Visiona, który jak uważała zasłużył na godny pochówek. Jednak szef ten nie zgodził się na to, a zrozpaczona Wanda wyruszyła do Westview, do miasteczka, w którym Vision wynajął im domek, by mogli sobie w nim żyć i wciąż cieszyć się razem życiem. Wanda, popadając w przeraźliwą rozpacz, uwalnia potężną magię chaosu, która przekształciła całkowicie rzeczywistość, doprowadzając do utworzenia magicznego heksu, gdzie zamknęła miasto Westview w wizji sitcomu lat 50. I jak dziwnie by to nie brzmiało, jej magia doprowadza do tego, że wszyscy mieszkańcy żyją pod jej wolą, a wszystko, co dzieje się w środku heksu, podlega tylko jej. Wanda stworzyła w swoim nowym, małym świecie nowego Visiona i nawet swoje dzieci, których tak naprawdę nigdy nie miała. Później dowiadujemy się, że w tym mieście była jeszcze jedna wiedźma, Agatha Harkness, która chciała przejąć magię chaosu Wandy, ale niestety jej się nie udało. Przez co straciła ona księgę czarnej magii Darkhold, która była kompendium prastarej mrocznej magii, przy której pomocy Wanda stała się jeszcze potężniejsza i mroczniejsza, zabierawszy ją ze sobą i czerpiąc z niej nauki.
Jak zauważyła sama Agatha Harkness, by Wanda mogła stworzyć coś tak potężnego jak magiczny heks i zniekształcać świat w czasie rzeczywistym, musiała wydobyć z siebie gigantyczne pokłady rozpaczy i smutku, co poskutkowało wydarzeniami z Westview. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że Wanda od zawsze miała potencjał magiczny, ale kamień nieskończoności zwiększył tylko jej potęgę i moc zniekształcania rzeczywistości. Magia chaosu, przynajmniej w przypadku Wandy, była napędzana przez jej zły stan psychiczny i przykre wydarzenia z życia. Śmierć jej najbliższych poprzedza jej późniejsze czyny. To pokazuje, jak potężną jest wiedźmą i jak bardzo była nieświadoma swojej mocy, a dobrym przykładem jest stworzenie własnych dzieci i ukochanego dzięki swojej magii i owładnięcie ludzi zamieszkujących Westview, otworzywszy nowy świat, który funkcjonował na zasadach sitcomu, które tak bardzo lubiła oglądać w dzieciństwie. Mieszkańcy w późniejszym czasie uważali ją za zwykłą terrorystkę i potwora, który odebrał im samodzielne myślenie. Upraszczając historię z filmu Doctor Strange Multiversum Obłędu, ponownie nam ukazuje Wandę, ale tym razem w roli antagonistki, która owładnięta potęgą Darkholdu popada w korupcję i deprawację umysłu. Jej potężna magia chaosu i potęga Darkholdu powodują to, że Wanda obiera sobie za cel dziewczynkę, która potrafi skakać po multiversum, Amerykę Chavez. Wanda zapragnęła jej mocy, by móc przenieść się do innego wszechświata i ponownie spotkać się ze swoimi dziećmi, bo jak się okazało, Wanda w każdym innym alternatywnym uniwersum zostaje matką, tylko nie w swoim, co doprowadza ją do jeszcze większego obłędu. Ostatecznie po dokonaniu wielu zła Wandzie udaje się zreflektować, kiedy w końcu stoi przed obliczem swoich dzieci z innego uniwersum. One nie ujrzały w niej swojej matki, a potwora, co doprowadza do pewnego rodzaju wewnętrznego odkupienia Wandy, która w końcu zauważa swoje błędy, jakie popełniła i ile wyrządziła zła, próbując naprawić swoje rozbite życie. Wiedźma wybiera odkupienie, zasypuje górę, w której zawarte były zapiski z Darkholdu i poświęca swoje życie, w ten sposób dokonując aktu oczyszczenia siebie. Ale czy na pewno? Jej moc bierze się z samego źródła. Każde cierpienie, jakich zaznała w swoim życiu, potęgowały jej moc i potencjał. Jest postacią przykrą. Wpierw śmierć jej rodziców, która zmusza ją do podjęcia drastycznych kroków, biorąc udział w eksperymentach Vona Struckera. Potem śmierć jej ukochanego, któremu musiało rozłupać głowę, by uratować niezliczone istnienia, co ostatecznie okazało się fiaskiem. A następnie utrata swoich wyimaginowanych dzieci, z którymi zbytnio się zżyła, co doprowadza do pewnego rodzaju urojeń, które zapoczątkowały historię Szkarłatnej Wiedźmy, którą się stała, a nie Wandą Maximoff.
Jej ucieczka od szarej rzeczywistości zmusza ją do stworzenia swojej własnej, nowej i lepszej, w której w końcu zazna życia, jakiego zawsze chciała. Wspinała się po tak przysłowiowych trupach, manipulowała i wywoływała strach, żeby móc poczuć trochę rodzinnego ciepła. Stała się personifikacją obsesji swoich marzeń, pragnień i wizji, a jej stan psychiczny, który można określić jako depresyjny, tylko pogłębiał jej stratę. Szkarłatna Wiedźma jest twórczynią własnej przegranej, ale z drugiej strony jest też ofiarą niefortunnych wydarzeń. Wanda nie niszczy świata, którego kocha, a bardziej Wanda niszczy świat, bo nie potrafi go pokochać jak dawniej. Jej postać jest pełna żalu, a jej moc wymyka się spod jej jarzma, bo jest zbyt potężna. Co nie znaczy, że sama Wanda jest postacią złą. Kiedy dochodzi do jej ostatecznej refleksji nad życiem i kończy swoje, w nawiasie, życie, w końcu możemy ujrzeć tą samą Wandę, którą była od samego początku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.